Witamy na kolejnej konferencji programowej Komitetu Wyborczego Lewicy. Konferencja jest poświęcona zieleni, więcej zieleni, taki punkt programu.
Szanowni Państwo, znajdujemy się w zasadzie, można powiedzieć, na takim łączniku osiedli Pojezierze, osiedla Kętrzyńskiego, osiedla Kormoran i osiedla Śródmieście. To Park Kusocińskiego. Chcielibyśmy, aby na terenie tego parku powróciła koncepcja skateparku, a więc takiej przestrzeni, która umożliwi z, zwłaszcza osobom młodym uprawianie sportu polegającego na korzystaniu z deskorolki. Chcielibyśmy, aby ten skatepark był przestrzenią zadaszoną, a więc taką przestrzenią, która umożliwia korzystanie z tej formy spędzania czasu wolnego również przy niesprzyjających warunkach atmosferycznych.
Proszę Państwa, ja chciałam wspomnieć y, o konsultacjach społecznych, jakie odbyły się w dwa tysiące osiemnastym roku dotyczącym właśnie rewitalizacji tego Parku Kusocińskiego. Minęło tyle lat, y, były konsultacje i co? I nic. I nic się nie, za, nie zadziałało. Zadziałało się to, że zlikwidowano skatepark, że park niszczeje coraz bardziej, że mieszkańcy starsi czy kobiety z wózkami nie mogą często dostać się do parku, bo schody, które są w tamtej części, są też w opłakanym stanie. Pan prezydent ciągle twierdził, że nie ma na to pieniędzy, że to w przyszłości, że poczekamy, że jakoś to z programu rewitalizacji. Czekać dłużej nie możemy. To są, to są zielone płuca dla, dla mieszkańców kilku osiedli właśnie, Śródmieścia, Kormoran.
Mówiąc o tym, że chcielibyśmy, aby w naszym mieście było więcej zieleni, chciałbym też rozwinąć myśl, o której mówiła Małgorzata Matuszewska-Boruc. Dziś większość tych inwestycji opiera się na olsztyńskim budżecie obywatelskim, a co za tym idzie też rozwój infrastruktury w tych, przy tych, tak jak przy parku na przykład Kusocińskiego. My chcielibyśmy, aby czy zadbanie o chodniki, czy odpowiednie oświetlenie nie odbywało się tylko przy wsparciu budżetu obywatelskiego, ale żeby również sam budżet miasta ponosił koszty związane z zadbaniem o odpowiednie bezpieczeństwo, to o czym mówił Marcin Kiwit. Dziś bardzo mocno nam tego brakuje. Park Kusocińskiego jest miejscem spotkań praktycznie mieszkańców całego Olsztyna. Na osiedlu Jaroty, na Górki powstał nowy park, jednak mam wrażenie, że jest on zbyt słabo promowany, że mieszkańcy nie do końca zdają sobie sprawę z obecności takiego miejsca, co warto by było też odpowiednio promować, żeby zwiększyć aktywność fizyczną.
Podsumowując, Wrócę jeszcze też do naszego mm, czasu, kiedy były przeprowadzane rewitalizacja, konsultacje dotyczące rewitalizacji Parku Kusocińskiego. My w, braliśmy w nich udział i tak naprawdę od tamtego czasu jedyna rzecz, która się w parku zmieniła, dwie rzeczy się zmieniły w parku. Jedna, prezydent miasta zlikwidował skatepark, a oraz powstały nowe latarnie miejskie, nowe latarnie po drugiej stronie e, tunelu, pod ulicą Dworcową, latarnie, które zostały z projektu mojego autorstwa. To była jedyna rzecz, która zadziała się w Parku Kusocińskiego. Regularnie e, urządzenia na placu zabaw po drugiej stronie parku so, e, niszczeją, w, e, stawek zarasta, w, e, mieszkańcy w, wielokrotnie zgłaszają uwagi odnośnie tego stanu, stanu parku, żeby ktoś w końcu się tym zajął, odnowił go w całości. My specjalnie z państwem, z państwem spotkaliśmy się po tej stronie, żeby też pokazać, w jakim stanie są chodniki. Chodnik pamiętający w poprzednią epokę, latarnie pamiętające poprzednią epokę, różne rozwiązania, w, które pamiętają poprzednią epokę, a których powinniśmy w końcu wreszcie w dwudziestym pierwszym wieku zadbać. Tym po, po konsultacjach projekt rewitalizacji parku był naprawdę całkiem dobrym projektem. Zaplanowane ścieżki rowerowe, tor dla wrotkarzy, skatepark, nowe place zabaw, podesty, to wszystko mogłoby się zadziać, tylko nie wiadomo dlaczego zostało to odłożone na półkę. Chcielibyśmy bardzo o to zadbać i to jeden z naszych kluczowych postulatów w naszym programie Dzień Dobry Olsztyn, w programie dotyczącym więcej, więcej zieleni. Mówimy o więcej zieleni, ale nie tylko oczywiście też Parku Kusocińskiego. Chcemy więcej zieleni również na Zatorzu. Mamy ulicę Limanowskiego, która wymagałaby też do, do, dodatkowych nasadzeń, zadbania również o tą naszą, o, o tą naszą zieleń. Kiedy mówimy o terenach zielonych, to mówimy o terenach rekreacyjnych. Mówimy, chcielibyśmy też, mamy, zapisaliśmy to w naszym programie, przywrócenia Olsztyn aktywnie, czyli takich wydarzeń sportowych, rekreacyjnych, które działy się w wakacyjnych miesiącach w poprzednich latach, które zostało po prostu obcięte całkowicie finansowane w finansowanie w naszym mieście, by dać właśnie e, e, mieszkańcom Olsztyna i turystom e, wydarzenia, atrakcje do korzystania z miejsc zielonych w naszym mieście. Mamy tych postulatów całkiem sporo i w, po prostu chcemy nasze miasto zmienić w zielone, lepsze i przyjazne miejsce do życia.